Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie.
Później. Dobrze, to ja się witam. Jest ze mną standardowa Agnieszka.
Jestem.
<laughs> Jak się odwróciła w ogóle. Tak.
Boże.
Jest też Tomek.
Jestem.
A to jest oczywiście kolejny odcinek z Phasmophobii.
Intro.
Kończę.
Tak, i po intrze, także tu już mamy dogadane, małżeństwo 90 się dogadało. I moi drodzy, dzisiaj właśnie kolejny odcineczek z Phasmophobii i dzisiaj Tomek wybrał, nie wiem dlaczego, najmniejszy dom, ten pierwszy, który był.
Ale mamy ładne kadzidło.
Natomiast tak, ale objectivesy, które mamy, to jest oczywiście duch musi przejść przez sól. Co to jest? Repel the ghost if a smudge sticks will it's chasing someone? Aha, czyli my
What do you mean?
Ducha przy użyciu kadzidła, kiedy goni on gracza.
musimy.
Kurwa.
Aha, capture a photo of the ghost i to jest Betty Smith. No tu słuchajcie, będziemy mieli challenge.
Betty. Betty, widzisz? Nie będzie takie łatwo.
No. Co?
Będziemy mieli challenge. Ale słuchajcie, możemy chyba używać.
Co macie?
Ja wziąłem termometr, nie wiem po co.
Bipka i kamen.
Aparat. Ja wziąłem gadajkę.
Tu jest w o.
Gdzie są korki?
Już ci mówię. W garażu.
Dobra, on tu gdzieś rzuca.
No to miałam wam wyjść.
W garażu, Tomku.
A on nic nie słyszy.
Patrzcie, tutaj gdzieś coś leciało. Kuźwa, Wojtek.
O Jezu! Kurwa.
<laughs>
W garażu, w domu.
Are you here?
Ej, to jest kostka?
Idę do garażu.
Okej.
Co to jest to białe?
Gdzie?
Na ręczniku.
Białe na ręczniku?
No.
Tu nic nie ma.
Kuź, u mnie jest.
Are you here?
Tu jest. Tu jest.
Are you here?
Tu jest. O Jezus, ale on tu jest.
Ej, nie ma w garażu! To nie jest garaż.
How old are you?
Wojtek Kujija.
Are you here? Wyjdź, Tomek.
Dzięki.
Thank you.
Mamy go, Aga.
Tak?
Are you here?
Włączyłaś?
A gdzie są korki?
No chodź.
Nie, no nie ma w garażu.
How old are you?
To jest w dużym pokoju chyba jakimś. A Boże, a ja poszłam do piwni, Boże, mam breakdowna. Ja pierdolę.
Aga, gdzie garaż, gdzie piwnia?
Przysięgam ci, że mam breakdowna, nie?
No, widzę. Chodź.
No nie szczaiłam się, że jestem w piwni, a nie w garażu. Boże.
Boże.
Dobra, nieważne.
Ona w piwni garażu szukała.
How old are you?
Cicho.
How old are you?
61 lat. Ale mam wrażenie, że średnio gada na Ouija i niestety, ale mamy...
Dojechał, ale nie chciał.
Idę po stafy.
Dobra.
A gdzie jest duch, Tomek? Tu?
Tu.
A tam czemu bipczało?
No bo gadaliśmy do Kuji.
A, okej, okej.
Okej.
Biorę salt, jak coś.
To Aguś, ja wezmę zeszyt i ufałkę.
Dobra, poczekajcie, bo my musimy to... W ogóle zobaczcie, jak nam sanity szybko spadło.
No bo Kujika była.
Więc to na pewno nie jest... Demona możemy od razu wykluczyć. <clears throat> Tomek, weź pillsy.
Coś jeszcze wziąć?
No na pewno sól. Trzeba będzie tam wysypać, to ja wezmę.
Mam sól?
Czy ktoś wziął? A, wzięłaś już, tak?
A orby wziął? No, a orby?
Nie, ja mam zeszyt i ufałkę.
Ja wezmę orby. I ufałkę wezmę.
O, dobra.
No weź.
Kurczę. Gdzie tu mu posolić?
Gdzieś po pokoju posól.
Jest freezing.
Nie ma chyba śladów ducha.
No właśnie nie widzę palców nigdzie.
Idę po swoje stafy.
Gasił nam światło. Sprawdź teraz UV lightem.
No kurde, wyrzuciłem go. O.
A ja rozstawię ten na orbę.
Gdzie jest pstryczek? Nie widzę.
Potrzebujemy coś jeszcze?
Jest ślad w soli. To chyba nie ma śladów, ale jest freezing.
O, i freezing!
No
A freezing mamy?
Tak, jest.
No.
przecież mówiłem, że jest freezing.
Jest freezing.
A nie słyszałam cię.
I mamy wpis duchem.
Bo byłam...
A kurde, jaka szma...
Jezu!
Jezus Maria.
Kuźwa!
Kuźwa mać, prawie jak mówiłem, przestraszyła mnie.
Pogięło cię? Czego żeś mi ryknął?
Tomek.
Bo mi rykła. Jest wpis ducha.
Ale słuchajcie, musimy te wszystkie cele zrobić.
Czyli wpis ducha? <laughs>
O Boże.
To mamy tylko dwa, czy jeszcze coś?
Tylko dwa. I może być demon, Yurei.
Są orby.
Aha. Orby?
Yurei.
O, sympatycznie.
Orby, Yurei. No, jest Yurei.
Dobra, to mamy dwa kadzidła, to kto bierze?
Znaczy, wiecie co, ja wam powiem tak, problem polega na tym, że ze smudge sticksami działa to w ten sposób teraz, że jeżeli ze smudge sticksujemy jego pokój, to tak, ale jeżeli to zrobimy w nieodpowiednim momencie, to przez dłuższy czas nie będzie nas nawiedzał.
Nie możemy teraz, musimy podczas tego gonienia. No.
No to ryzyk, fizyk.
Na pewno trzeba, każdy...
Ja powiem tak.
Słuchajcie, na pewno każdy musi mieć aparat, bo musimy to zdjęcie z duchami.
Ja nie mogę, bo mam już dwie rzeczy.
Mamy apa...
A, okej.
Bo zapalniczkę i tampona.
Betty Smith.
<laughs> To ona.
Dobra. Betty Smith, Betty Smith.
Zaświecił w tym małym pokoju.
Ja zginę marnie. A zrobiliście z soli zdjęcie?
Are you here, Betty Smith? Show yourself.
Którym się tampona odpala?
Nie mam pojęcia.
Are you here?
Też E?
F.
F.
Are you here? Give me a sign. Knock, knock. Who's there?
<laughs> Knop, knop.
Are you here?
Ona już pewnie widzi, że tu z tamponem na nią czekam.
Give us a sign.
Chcesz jej wsadzić?
Wsadzę jej.
Are you friend?
<laughs> Wsadzę jej. Aha.
Co?
Ej, tu jest kość jednak, Tomek.
A może ona alone lubi?
No to mówiłem ci, że tam jest coś białego.
No to wziąłem już. Tak, i jest, ale to myślałem, że na tym ręczniku tutaj.
Boże, Wojtek, na ziemi.
Tam na umywalce. Show yourself. Betty Smith.
You bitch.
Boże. Może ona lubi alone?
Nie, ona chyba na bitch reaguje.
Betty Smith. Show yourself.
Chyba stuka mi w szybę.
Jak tu stukła?
Are you here?
Jezus!
O kurw, Jezus, Jezus,
Jezus!
Zdjęcie. Mamy zdjęcie.
kuźwa maciaka.
<laughs> Mamy zdjęcie.
Ja pieprzę.
O Boże, o Jezus, ona jest starsza niż...
Mam zdjęcie. Ale jakie ładne, ale jakie ładne zdjęcie wyszło.
Ona jest starsza niż 60, kuźwa. Ty, najlepiej jest to, że Aga idzie, Aga się na nią patrzy, a ja się na nią odwróciłem prawie.
Tylko słuchajcie, my musimy... Dobra, wróćmy na chwilę do wana.
No czekaj, ja muszę ją, żeby mnie goniła, nie?
Się przestraszyłam, kurwa. Jak bekła skubana.
Dobra, czyli tak, mamy zdjęcie ducha. Czyli
Wsadziłeś jej?
No nie, no przecież musi mnie gonić.
jedyne co nam zostaje to ten We Call the Ghost. Tak, to ja sobie chyba wezmę.
Telefon słyszę. Telefon tam w pokoju gra. Znaczy, wibruje.
No dobra, no ale to trzeba i tak ją zmusić do tego, żeby kogoś ten, więc wiecie co, ja
No, huntowała nas.
Tak nie zdążycie?
pójdę pogadać na Ouija, żeby mi spadło sanity do zera, wy będziecie próbować, co?
No. Tylko dajcie mi to światło.
<laughs> Tomek, a ty ją widziałeś?
Tak, no ja prawie, patrz, Aga, ty stałaś tutaj, co nie? Ona tu była obok, a
No.
Where are
ja tu, żem prawie z winkla wyszedł, kuźwa, i zobaczymy ją, jej gesicht.
<laughs> No bekła, no weziść?
Twarz.
To?
Twarz.
Kuźwa, co ty do mnie mówisz, ty?
No, ja tak pół poliż, a ty dzisiaj.
<laughs> Pidujesz ty. Nie mam breakdowna, żeby do garażu pójść do piwni? <laughs> I się za...
Co?
Jezus.
Myślę, że jest hunt.
you? Aga, spokojnie. To nie hunt.
No.
To nie hunt.
Co tam z nią gadasz?
Rusza drzwiami.
No właśnie mówi mi, że jest w pokoju.
Po jakiemu z nią pidolisz?
Okej. When did you die?
Wendy?
When did you die? To jest włączona?
Tak, to wyłącz i włącz.
O co jeszcze można się tego ducha zapytać? What's your favorite Pokemon?
O, otworzyła drzwi.
Who's your daddy? <laughs>
<laughs>
Are you here? Hello? How many people did you kill? Nikogo nie zabiła.
Ile? No to będę pierwszy.
Będziemy jej pierwsi?
Jak się zapytać, w którym roku umarła?
W którym roku umarłaś? Czekaj. Jak długo nie żyjesz? Poczekaj, ja muszę ją włączyć, nie ty. Jak długo nie żyjesz? Kiedy umarłaś?
9?
9... 93? Czyli nie żyje od 93 lat.
3 lat, no. Masz męża?
<laughs> Masz męża. Where are you from?
A szukasz?
O, patrz, where are you from?
O!
Bo, aha, to mi...
Bo...
Dobra, to powie boy room. Czyli pokój... O, drzwiami ruszyło.
Jezu. O!
Ciekawe, którymi.
Ej, ja idę zobaczyć, jakie mam sanity.
Wojtek wyjdzie, nas dojedzie. Ale nie widzę, żeby tu drzwi jakieś... Aga!
Jezu, Boże. Muszę odetchnąć, Tomek.
To chodź tu.
Nie słyszę cię, co?
No to chodź tu. Przecież muszę jej odpalić tampona, jak wyjdzie.
No, <laughs> a może ona nie chce?
Chcę tylko powiedzieć, że mam zero sanity.
Kto zamknął drzwi? Wojtek przy...
O!
Jezu, co się stało?
Jezus Maria, jak się wystraszyłem. Stała tam, kurde, typiara.
Gdzie?
O, hunt, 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 hunt.
O Jezus. F. No masz, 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 gonisz mnie przecież. Masz tampona. Masz i sprawa załatwiona. Tampon cię wyleczy. Niech moc tampona będzie z tobą. No zostaw żeż mnie. Jezus Maria. Ha, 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 ha. I co? I ci wsadziłem. Ha, masz. Kuźwa. Idę.
Dobra, daliśmy
Wychodzę.
Ej, ona mi otworzyła szafę skubana.
radę?
<laughs> Ja ją stamponowałem.
Bezczelna.
Uwaga, pamiętaj, że teraz jest tak, że tam duchy różnie się ogarniają.
Co? Dobra, mamy wszystko.
A co, widziałeś, że hunt?
Nie, bo ty, nie, wiedziałam, że to ty. Ale podkładka mi spadła.
No, no. Na pewno. Czyli co, udało nam się ładnie, tak?
Tak.
No.
Macie zaznaczonego Yurei?
Ale nie, czekaj. Tak, mamy.
Zaznaczcie Yurei i będziemy odjeżdżać.
Czekaj. Mam.
A najlepsze jest to, Tomek ucieka, nie?
Jak będziecie mieli, to mówcie.
Masz tampona, <laughs> coś tam, coś tam, ja w tej szafie kisnę.
<laughs>
Ale patrzcie na Sanity.
Ja mam zero.
No, to Yurei.
No. No ta Kujia nam tyle wzięła.
Już? To ja sobie jeszcze łyknę.
No chyba że jeszcze zdjęcia jakieś porobimy. Chociaż mamy...
Jakie zdjęcia ty?
No nie, dobrze było, jakbyśmy zrobili 4...
Raz, dwa.
Ale zobaczcie w ogóle to zdjęcie, co wam zrobiłem z duchem.
Jeszcze trzy zdjęcia. No. To czekajcie, no to chodźcie jeszcze, zrobimy jakieś.
Ja nie wiedziałam. Też zginąłeś?
No Tomek, nie ryzykujmy już, żebyśmy nie zginęli, wiesz, bo my ostatnio mamy deficyt finansowy,
A gdzie ten duch?
No to jedziemy.
więc odjeżdżamy.
A tu ta pani...
Aga?
O.
Wojtek?
Niestety deficyt.
<clears throat> Pięknie.
No i zajebiście, 240.
240.
Czekajcie, total time in light 6, in dark 5.
Klaszcze nam.
Ghost room. Prawie 2,5 minuty w pokoju ducha.
Ile... Znaczy, gdzie to jest? Całkowity pokój ducha miałem w prawie
A.
4 ghost eventy, 1 hunt i 46 interakcji z duchem mieliśmy
3 minuty. No to ja też tak miałem, no. No bo nad tymi drzwiami klaskała.
w meczu. Tak, to jest strasznie, strasznie dużo.
Czaskała.
Jezu.
Czaskała.
Jezu.
<laughs> Strasznie dużo. No dobra, słuchajcie, to my wam za dzisiejszy odcinek dziękujemy. Mamy nadzieję, że wam się podobało. Następna mapa będzie na pewno większa. Ja już tutaj Tomusiowi powiem, która nawet.
Dobrze, powiem, która.
Była Agnieszka.
Byłam.
Był Tomek.
Byłem?
A my co? Słyszymy się w następnym odcinku. Także trzymajcie się. Cześć. Pa, pa.
Pa, pa.
Pa.